Michał Pytel, witam Państwa na platformie BanBye w Klubie Wolnych Mediów. Zapraszam na dzisiejszy przegląd nowości na BanBye'u, ale zanim zaczniemy, drodzy Państwo, tradycyjnie dziękujemy za wspieranie BanBye. Róbcie to proszę nadal. Przypominam o 1,5%, które można również przekazać podatku, które można przekazać na fundację, na stowarzyszenie w celu szczegółowym wpisując BanBye, wtedy wspieracie właśnie rozwój BanBye'a. I tutaj nowość, drodzy Państwo, być może niektórzy z Was zwróciliście uwagę na taki nowy pasek, który pojawił się właśnie na BanBye'u. Tutaj proszę zwrócić uwagę, wesprzyj BanBye, utrzymanie działania BanBye 24/7, opieki informatyków oraz transferu danych wideo. To wszystko kosztuje, drodzy Państwo. Serdecznie dziękujemy każdemu, który już na ten cel wpłacił, a tych, którzy nie wpłacili, to ośmielę się troszeczkę zmobilizować. Jak Państwo widzicie, jeszcze do osiągnięcia zakładanego celu trochę zostało. Dlatego, drodzy Państwo, jeżeli zależy Wam na rozwoju BanBye'a, tutaj zachęcam do klikania i do wspierania tegoż rozwoju. A my dzisiejszy przegląd rozpoczynamy, jak Państwo widzieli, od kanału Supercenzor TV, Sebastian Czapliński i rozmowy z raperem Tau o problemach dzisiejszej młodzieży, o takich chyba uniwersalnych problemach, które łączą pokolenia. Zapraszam do wysłuchania fragmentu tego wywiadu.
Zmieniły się <clears throat> narzędzia, którymi młodzi ludzie się posługują, tak? Metody rozrywki i inne rzeczy, które są gdzieś materialne wokół. Natomiast przeżywają ciągle to samo, tak? Każdy jest człowiekiem, przeżywamy to samo. Rozterki, dziewczyna mnie rzuciła, a jaki jest sens życia, a po co żyję, a czy jest Bóg, a czy go nie ma, a co to znaczy być mężczyzną, co to znaczy być kobietą. Więc młodzi ludzie przeżywają dokładnie to samo, co my, tylko są zatopieni w innej formie, w innej formie. Bo gdybyśmy sobie wyobrazili, że na pstryknięcie palców wszystkie budynki i cała infrastruktura świata znika, zostaje sama natura i my, to co się zmienia? Nic się nie zmienia.
Zgadza się, dlaczego?
Teraz pstryknijmy i pojawia się tutaj Dubaj. Pstryknijmy, pojawia się tutaj Królowa Wyżna. To jest bez znaczenia. Znaczenie ma tak naprawdę serce człowieka. Serce człowieka od zawsze, 5000 lat temu i dziś jest takie samo. Trzeba o tym pamiętać. Zbyt często wpadamy w taką iluzję, że zmieniły się czasy. Czasy się nie zmieniły, serce jest wciąż takie samo. Do człowieka młodego przemawia miłość, dojrzałość, wysłuchanie człowieka młodego, To jest to, czego mnie brakowało. Więc takim językiem się do nich zwracam i dzięki temu oni czują się, jakbym był rówieśnikiem dla nich, tak?
A problemy młodzieży później nierozwiązane przekształcają się w problemy osoby dorosłej i o tym na kanale Stowarzyszenia Wspólnota i Pamięć Paweł Zdziarski rozmawia z Leszkiem Żebrowskim na temat tego, czy Polacy czegoś się z historii uczą, czy się w końcu nauczą. Zapraszam na fragment.
Podstawowe pytanie to, ile jest jeszcze Polaka w Polaku? I kto jest Polakiem tak naprawdę? Bo jeśli mamy w środku struktury polityczne, ideologiczne, które mówią o tym, że patriotyzm jest czymś złym, nagannym do potępienia, że jest jak rasizm, jak napisała Gazeta Wyborcza. Czyli każdy inny patriotyzm jest dobry, ceniony i jak najbardziej wskazany. Polski nie. A Polacy w tym wszystkim tak naprawdę nie istnieją, nie biorą w tym udziału, bo nas nie ma. Nie uczymy się polityki, w ogóle się nie uczymy. Poziom nauczania tak się obniżył, że przysłowiowe głąby mogą być w parlamencie i nikomu to nie przeszkadza. My się możemy z nich śmiać, możemy pokazywać, że nam nagrania z ich wypowiedzi, że prąd się bierze z prądu na przykład, albo przekopanie w Mierzei Wiślanej spowoduje, że woda ucieknie do Bałtyku. I no to jest śmieszne, a to jest straszne, a nie śmieszne. I tylko to są drobne sprawy w tym wszystkim, bo w tych sprawach najważniejszych jest dokładnie tak samo. Czyli jeśli Polacy się nie uczą w ogóle, a nie uczą się rozumienia polityki, geopolityki, no to znowu będziemy gdzieś na marginesie. Można będzie z nami zrobić dosłownie wszystko. Jeszcze nam mówią, że to jest dla naszego dobra i że to jest wszystko, co się dało dla nas zrobić. I ludzie w to uwierzą.
To tak jak właśnie.
A to w jaki sposób tej polityki powinniśmy się uczyć, o tym mówi na kanale C-Kultura członek, dyskutant w panelu Polska Energetyka vis-a-vis geopolityki i gospodarki narodowej, poseł Konfederacji Krzysztof Mulawa. Wysłuchajcie Państwo tego fragmentu.
My jesteśmy członkiem Unii Europejskiej, więc z nami ta Unia istnieje nie tylko w sferze mentalnej, ale również w sferze prawnej. Więc narzuca na nas dużo obowiązków. I tutaj uwaga, ja nie jestem zwolennikiem determinizmu i nie będę tylko mówił, że narzuca Unia, jakaś Unia narzuca nam Polakom, ale będę i staram się wprowadzać do debaty publicznej jednak pewną racjonalność naszych działań, nawet jeżeli jesteśmy członkiem Unii Europejskiej. To znaczy my nadal mamy obowiązek mówić, jakbyśmy byli suwerennym krajem, chociaż niestety do końca tym suwerennym krajem już nie jesteśmy. I energetyka również wpisała się już w kwestię zależności od decyzji w Brukseli. Więc Niektórzy mówią, tak jak dzisiaj byłem w jednej z telewizji, mówią, no ale przecież jesteśmy członkiem Unii Europejskiej, no nie możemy się kłócić z uwarunkowaniami politycznymi i prawnymi płynącymi z Brukseli. Ja mówię oczywiście, że nie tylko, że możemy, my mamy obowiązek. Staram się przekonywać, że tak można, a pomaga nam chociaż w tym nasz partner, nasz, może nie partner, jeszcze do końca nie partner, ale nasz sąsiad, Słowacja, która nie wiem, czy wiecie, szanowni państwo, że powiedziała ustami swojego ministra środowiska, że oni nie będą przystępowali do systemu ETS-2, który to system ma wejść do Polski i do wszystkich krajów Unii Europejskiej w 2027 roku. Znaczy my musimy mówić naszym interesem politycznym. Dosyć już sytuacji, w którym
Musimy mówić naszym interesem politycznym, a o tym, co działo się jeszcze parę lat temu. Zostawiamy sprawy polskie, drodzy Państwo, przenosimy się na tą arenę ogólnoświatową. Na ten temat na kanale Do Rzeczy rozmowa z panem Relichem, który jest reżyserem filmu o Klausie Schwabie. Zapraszam.
Klaus Schwab siłą rzeczy przykuł nasze zainteresowanie. Myślę, że tak jak w większości opinii publicznej w 2020 roku, kiedy zaledwie kilka miesięcy po ogłoszeniu przez WHO decyzji o pandemii, uznaniu decyzji o pandemii koronawirusa, Klaus Schwab wyszedł z tym wielkim programem, wielki reset kompletnego przemodelowania życia społecznego, procesów finansowych, procesów politycznych, w zasadzie kompleksowej rewolucji we wszystkim, co w ogóle nas otacza i co determinuje nas jakby do działania. Wtedy jakby oko opinii publicznej szeroko dowiedziało się, że jest takie forum z Davos, że jest ktoś taki jak Klaus Schwab, że są pewne zjazdy elit z pogranicza wielkiego biznesu i wielkiej polityki i te elity zjeżdżają się raz do roku, żeby kontynuować właśnie to dzieło próby pewnego przewidywania, antycypowania, tudzież wpływania na to, co będzie się działo za 5, 10, 15 lat. Decyzje zupełnie ponad naszymi głowami, ponad tym, co możemy przeczytać chociażby w mainstreamowych mediach, ponad tą bieżączką polityczną, która nas wszystkich dotyka, która nas angażuje, która rozgrywa nasze emocje. Więc
No a skoro już powrót do czasów słusznie minionych, to zapraszam Państwa na kanał w Realu 24 na program W służbie Bogu i Ojczyźnie, gdzie Wojciech Cejrowski właśnie opisuje te czasy słusznie minionego COVID-a, jak to wyglądało, jak teraz obecnie to wygląda w Stanach Zjednoczonych.
Sytuacji, kiedy choroba, i wiemy to z opisu nawet doktora Fauci, czy Mengele, przejęzyczenie Fauci jednak, wiedzieliśmy o tej chorobie, że ona młodych w dobrej kondycji nie zabija. Że przejdą tak jak każdą grypę, bo są wysportowani, młodzi, odporni i tyle. I ci ludzie podejmowali samodzielną decyzję. To jest mój lekarz, moje ciało, mój organizm. Podejmowali decyzję, ja nie chcę przyjmować nieprzetestowanego preparatu w sytuacji, kiedy mi nic nie grozi, poza katarkiem. No i ich usuwano z armii, czyli dobrych żołnierzy usuwano z armii, karnie ich usuwano, co powoduje, tam nie masz emerytury wojskowej, zainwestowałeś parę lat pracy w wojsku i nie masz tych wszystkich benefitów, które się należą za wystawianie się na śmierć w obronie ojczyzny. Bądź na kłopoty takie, że pływasz statkiem przez 2 lata po całym świecie, rodziny nie widzisz. To każda z tych sytuacji, nie tylko wystawienie bezpośrednio na front w Afganistanie czy w Iraku, jest ciężkim losem, który ktoś wybiera, bo w armii jest amerykańskiej idzie się nie z przymusowego poboru, tylko wszyscy na ochotnika. Więc ktoś wybiera coś takiego i takich ludzi ukarano. No to Trump ich przywrócił do pracy w wojsku, to wysłał też taki sygnał, że Fauci przejęzyczenie Mengele, że to, co się wtedy działo pod przewodem doktora Fauci, no to było nieprawe.
I to wszystko, drodzy Państwo, w dzisiejszym przeglądzie. Jeszcze raz serdecznie Państwu dziękuję za to, że jesteście z nami, że wspieracie w Real24. Można to robić na różne sposoby, poprzez wpłaty na numer rachunku bankowego, który teraz widzicie, poprzez przekazywanie 1,5% podatku, no i również oczywiście poprzez ten specjalny przycisk, pod którym możecie Państwo bezpośrednio wpłacić na wsparcie techniczne funkcjonowania BanBye'a. Do wszystkich tych możliwości Państwa zachęcam, za wszystkie szczerze dziękuję i żegnam się, drodzy Państwo. To wszystko na dziś. Michał Pytel, do zobaczenia w kolejnych przeglądach.